Więc ja już jestem w tej chwili na górze tych schodów i Lakuś niestety no, z bólem serca musimy się rozstać na jakieś dziesięć minutek, dobrze? Lakusia? Zaraz wraca, zaraz pan wraca. No, nie piszczymy, nie piszczymy. <laughs> O. O Boże. Dobrze, to teraz idziemy. Bardzo, bardzo piękne miejsce. Niesamowite kształty mają te skały. Troszkę się trzeba przebić przez parę krzaczków, ale naprawdę droga nie jest jakaś długa. Nic dziwnego, że tędy nie da się przejść. Jedyne, jedyne miejsce. Musiałbym mieć jakieś raki albo czekan, albo zwyczajnie kamieniem wyrzeźbić schody. I tutaj też byłoby trochę trudno, aczkolwiek prawdopodobnie tędy można byłoby przejść. Wow, jak to ładnie wygląda. Jakie fantazyjne kształty mają te skały. O, ptak pstrokaty w zielony, w zielonych skrzydełkach. Widzę, że zwierzęta tędy akurat szły. A miejsce wygląda niesamowicie. Bardzo miło w tej chwili w cieniu. Wszystko wygląda, jakby było zupełnie dostępne. Tutaj prawdopodobnie też można sobie pochodzić. Droga się nieco wznosi. Tutaj widzimy pierwotny, a, pierwotne skały wulkaniczne, czyli to jest to jest to, co wulkan wypluwa z siebie. Masa w tej chwili jest zbita kompletnie. Pójdźmy tutaj na prawo. Przez moment zobaczmy, czy może jest jakieś interesujące miejsce. I tutaj też widać bardzo piękne warstwy.
Piękne hoodoos. Nie można się oprzeć, żeby nie zrobić zdjęcia czymś takim. Proszę, spróbujemy tu wejść. Prawdopodobnie dalej już nie będzie można wejść. Tu już są te skały. To nie jest twarda skała, to jest taki żużel zbity. I gdybym zaczął chodzić po tym, prawdopodobnie zacząłby się osuwać pod nogami. Spróbujmy tędy wejść. Odrobinę tylko, ale nie będę wyżej wchodził. Tyle tylko, żeby mieć w miarę ładny widok. No, trzeba uważać. No i niestety wyżej chyba już nie mogę, więc zejdę. Ups. Już jest dość niebezpiecznie. Więc tak wygląda wnętrze, zerodowane wnętrze wulkanu. Bardzo ładne są te fantazyjne skałki. Tam widać są jakieś otwory w tych skałach, małe jaskinie, w których zadomowiły się ptaki. Słyszę wrony głównie. Tam na górze są całe galerie takich właśnie otworów. Niestety skała generalnie, o ile nazwać to można skałą, nie nadaje się do celów wspinaczkowych. Spróbujemy podejść w tym kierunku, tam głębiej. I zobaczymy, jak to wygląda. Jestem ciekaw. Czyli zapuścimy się w kilka zakamarków. Jak widać, jest łoż. Tędy są wymywane te skały zewsząd. I nie zdziwiłbym się, gdyby nagle była jakaś dziura i powiedzmy wodospad. Widać ślady ludzi, więc nie jestem jedyną osobą, która próbowała tędy przemierzać.
No proszę, jest Slot Canyon. Wow. Zobaczymy, jak daleko wiedzie. Wow. Prawdziwy Slot Canyon. I nawet, nawet można obozować. Wow. Wygląda bardzo ładnie. Zróbmy jedną fotografię. Ciekawe, otwiera się całkiem interesująca przestrzeń. Bałem się, że to jest raczej ostateczna przestrzeń. Chyba że ten kanion jeszcze tutaj się gdzieś przeciska. Nie. To jest koniec. Musiałbym wejść tutaj na górę i próbować dalej. Jest duża szansa, że będzie tak samo, tak samo, tak jak tutaj jest. Mniej więcej to tam może być podobnie, ponieważ widzimy te wysokie skały tam wyżej. Marna szansa na dalszą eksplorację. Idziemy zatem w innym kierunku. Możemy się przyjrzeć tej skale. Widać, tutaj jest mineralizowana jakaś substancja. Są popioły wulkaniczne i krzemionka prawdopodobnie zmineralizowana. Jest sporo gazów uwięzionych w tych, tych skałach, w tym żużlu. To dość mocno scementowane, jak widzę tutaj. Od biedy można byłoby to się wspinać na tym, tylko to jest strasznie gładkie. Nie oferuje to praktycznie żadnego punktu zaczepienia. Nawet te wystające kawałki skał są dobrze wyszlifowane i prawdopodobnie można je łatwo wyrwać. Dobrze, przejdziemy tędy. Zakrętasem. Proszę, jakie szczeliny, jakie